Miała telefon pożyczony, to jakby wtedy po prostu potrzebuję telefon, bo ja mam do kogo zadzwonić, tylko nie mam jak zadzwonić, no kurwa. <laughs> To, to po prostu. To nie o to chodzi, kurwa, to nie o to chodzi, ja po prostu muszę podzwonić, potrzebuję jakiś najtańszy, kurwa, telefon. Ja pierdolę. Jaki zjazd? Przecież ja jestem trzeźwa, co wy pierdolicie wszyscy? Ja pierdolę. Natalia, napisz, jakbyś miała. Ja tylko po prostu potrzebuję telefon na, na kilka dni, później ja już sobie ogarnę. Ja mam kasę na koncie, kurwa. Mam kasę na koncie, potrzebuję tylko telefon, bo nie mogę się nawet zalogować do aplikacji bankowej, żeby sobie przedłużyć pobyt. No kurwa, ja pierdolę. <laughs> To nie chodzi o to, kurwa. Natalia, napisz do mnie, napisz, napisz Instagram, moderator. Natalia, napisz do mnie na, na ten nowy Instagram. Ja pierdolę, ja potrzebuję tylko telefon, kurwa, tylko telefon, później pojadę do banku, zrobię wszystko, potrzebuję tylko telefon. Ja pierdolę, bo mi ukradli, kurwa. M- Mam trzy karty przy sobie, jeden włożę, to jest akurat od banku, żeby się zalogować w aplikacji. Nie jestem w stanie się zalogować do aplikacji, jeżeli nie mam karty jakby aktywnej, tak samo nie mogę się zalogować na swoje Apple I D, bo muszę mieć numer telefonu dany. Nie mogę nawet kupić, bo nie mogę zobaczyć, kurwa, ile mam na koncie. Rozumiesz to? Ja pierdolę, nie mogę się zalogować na aplikacji, na, wesz, na banku, próbowałam się tutaj zalogować, ale nie mogę, dlatego że kurwa muszę podać numer telefonu, a numer telefonu nie mam jak włożyć, bo jestem na tablecie. Ja pierdolę. Ale po co do banku? Po co do banku? Ja pierdolę, nie rozumiem, nie rozumiem. Nie mogę się zalogować i ja pierdolę, próbuję się zalogować na tablecie, no przecież ja to wszystko robiłam. Przecież ja to wszystko robiłam, mówiłam, że zalogowałam się na tablecie. Ja pierdolę. Ja pierdolę, wiedziałam, żeby nie odpalać tego live'a. Jest jeszcze gorzej.
Po chuja ja poszłam, kurwa, na tego Sylwestra, kurwa, jebanego.